Prawdopodobnie największy animatronik w historii FNAF. Dużo większa wersja swojego poprzednika i dużo bardziej zaawansowana. DJ Music Man jest to animatronik zapełniający zachodnie skrzydło maszyn arkadowych w Pizzaplexie. Jak sama nazwa wskazuje, pełni tam funkcję DJ-a. Ale jak on powstał? Jakie są jego losy po Security Breach? Tego się dzisiaj dowiemy. Tak jak w każdym innym filmie z tej serii, zaczniemy od omówienia wyglądu animatronika. DJ Music Man jest to dosłownie powiększona wersja zwykłego Music Mana z Pizzeria Simulator. Od swojego prototypu, jak to można by było nazwać, różni się tym, że posiada dużo większy korpus przypominający pająka. Również, tak jak on, ma 6 kończyn, które może dowolnie obracać. Na swojej głowie posiada 3 wyświetlacze. Dwa z nich są jego oczmi, a jeden jest otworem symbolizującym jego jamę ustną. Dwa wyświetlacze jako oczy służą mu do wyświetlania grafik reprezentujących określone obszary albo emocje, jak to widzimy w Help Wanted 2, a otwór w jamie ustnej symbolizuje i pokazuje nam syntezator. Posiada również słuchawki na uszach oraz malutki kapelusz na głowie. Jego główna funkcja w Pizzaplexie polegała na tym, że miał być DJ-em i puszczać muzykę przygotowaną przez AI w zachodnim skrzydle maszyn arkadowych w tym kompleksie. Mimo stacjonującej pozycji w jednym miejscu mógł się też poruszać, co widzimy, jak wyłączą zasilanie. Wtedy DJ Music Man przechodzi w tryb bezpieczeństwa i goni Gregory'ego po całym zachodnim skrzydle. Może używać specjalnych tuneli, które się w nim znajdują i swobodnie między nimi przechodzić. Mimo swojego agresywnego zachowania, po włączeniu z powrotem zasilania, wraca na swoją pozycję i kompletnie ignoruje nas. Możemy też powiedzieć o jego relacji z Freddym, który opisuje go jako miłego gościa, przed tym jak Gregory wejdzie do zachodnich maszyn arkadowych. Teraz czas przejść do historii. Jego historia zaczęła się tak samo jak w przypadku innych animatroników, przed powstaniem całego kompleksu. Wtedy też pewnie został zbudowany. Inżynierzy mocno wzorowali się na wyglądzie pająka, <clears throat> jako iż ta strefa gier arkadowych miała być przygotowana dla starszych dzieci i chcieli go uczynić cool. Podczas całej gry w Security Breach widzimy go tylko w jednym segmencie, a mianowicie w swojej bossowej walce, w tym skrzydle gier arkadowych. Później nie ma po nim śladu. Po wydarzeniach w Security Breach, w zależności od zakończenia czekały go inne losy.
Jeżeli chodzi o kanoniczne zakończenie, tak zwane prawdziwe zakończenie Princess Quest Ending, to następuje po opuszczeniu Pizzaplexu przez Gregory'ego, standardowo trzęsienie ziemi i Pizzaplex zostaje zrujnowany i finalnie zamknięty. Jakiś czas później, w czasie gdy dzieją się wydarzenia z Ruin DLC i już gramy jako Cassie, nie widzimy go kompletnie. Jednakże możemy spekulować, że po prostu nie widzieliśmy go, jako iż nie byliśmy w zachodnim skrzydle arkadowym. A ten, jak wiemy, nie ruszył się w niego. I jak się pewnie można spodziewać, został mocno uszkodzony. Zresztą na pewno żyje, bo możemy to spojrzeć w Help Wanted 2, jak nadal po trzęsieniu jakoś się trzyma. Jak już myśleliśmy, że go nie zobaczymy w zrujnowanej wersji, no to w Help Wanted 2 wyszedł i poprawiło nam humor, ujawniając jego wygląd. Tak jak mówiłem, wiemy, że nadal istniał i działał podczas wydarzeń Help Wanted 2, jak i prawdopodobnie też w Ruin DLC. Po prostu był poza naszym zasięgiem, jako iż naszym celem było uwolnienie Mimika, a nie zwiedzanie ruin Pizzaplexu. To by było na tyle z tej jego historii, jaką znamy. Pora poczekać na przyszłość i zobaczyć, co ona przyniesie. Dzięki za oglądanie. Cześć!